Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taka mała rywalizacja dwóch zdrapek. Rubinowe siedem i James Bond za pięć złotych, Nie czas umierać. Mam tych zdrapek po trzy sztuki z rodzaju, więc wkład na dzisiaj to trzydzieści złotych. No i zobaczymy, czy znajdziemy jakieś siódemki, może rubin, czy jakieś muchy. Sprawdzimy sobie. Będę drapać na przemian. Raz jedną, raz drugą zdrapkę. I zaczynamy. Rubinowa siódemka z numerem pięćdziesiąt. Mamy jedenaście, trzydzieści jeden, osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy. Tu jest trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, osiem i dwadzieścia osiem. Pierwszy pustak. Może w Jamesie Bondzie coś znajdziemy. Sprawdzamy, ile much będzie. Pierwszy jest świat, zegarek, znak, mapa, kot, krzesło, oko, kość, a w bonusie mamy kluczyk. I tutaj pusto. Rubinowa siódemka. Ta ma numerek dziesiąty. No i zobaczmy. czterdzieści cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, cztery, dziewiętnaście, trzy, sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć i trzydzieści dziewięć. Też pusto. James Bond z numerem trzynastym. Czy będzie szczęśliwy? Mamy pierwsze krzesło, bombę, latarkę, motor, mamy muszkę. <clears throat> Będzie wygrana. Jest i druga mucha. Co najmniej dycha wpada. Świat i rekin. <clears throat> Tutaj mamy pięć złotych, tutaj pięć złotych, a bonus to okulary. Dycha wpadła. Super. Może jeszcze coś będzie.
I ostatnia rubinowa siódemeczka z numerem trzydzieści dwa. Może tutaj jakieś siódemki będą, przydałyby się. czterdzieści trzy, trzynaście, szesnaście, czterdzieści cztery jest czarne siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści, czternaście, trzydzieści osiem i dwadzieścia cztery. A nasza wygrana? No zwrocik pięć złotych, ale oczywiście dobre i to. Na razie jeden jeden. Sprawdzimy, jak James Bond odpowie. Czy da jeszcze jakąś muszkę. Mamy lornetkę, lupę, klucz, znak, latarkę, zegarek, bombę i świat. A bonusik, no okularki niestety. Niestety okularki. No i podsumowanie. Dzisiaj jeden do jednego w zdrapkach, ale zdecydowanie wygrał James Bond, Nie czas umierać. Dał nam dziesięć złotych, więc tutaj jesteśmy tylko piątaka na minusie, a rubinowa siódemeczka dała zwrocik pięć złotych, więc jest minus dziesięć. W sumie mamy połowę wkładu odzyskaną. No nie jest najgorzej. Oczywiście mogło być lepiej, ale jest połowa, więc można powiedzieć, że dobry wynik. Na pewno te zdrapki będą się pojawiać, bo i rubinową siódemeczkę lubię, tego małego Jamesa Bonda też jakoś polubiłam. Na pewno będą te zdrapeczki jeszcze u mnie na kanale gościć. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Oczywiście zachęcam również do zostawiania łapeczek, do komentowania filmików. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.